Siema kochani, z tej strony Mysiupysiu, a dzisiaj na, nagry, nagrywamy sobie troszkę coś innego, Big Pinball na, Roblo, na Robloxie. Więc tak, w tej grze ogólnie chodzi, nie wiem, czy znacie taką grę jak Paintball. E, to co się strzela tak jakby karabinami, zamiast z kulek wystrzeliwuje się farbę. To jest to samo, tylko w grze Roblox. Tak, dzisiaj nie będzie tego Minecrafta, tylko będzie ro, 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 Roblox. Więc tak. Piszcie widzowie w komentarzach, czy chcecie takie typu gierki, czy może jakieś inne, które znacie na Robloxie. Kto wie, w co tam gracie. To są też o, oczywiście różne mapy. Oczywiście też inne bronie. I możecie zauważyć, że na dole jest takie, wiecie, pokazane jak umiejętności, wiecie, Z, co nie? To jest tak, że to, to są nasze, takie nasze umiejętności. E, pierwsze tam macie jeszcze takiego jak radar, którego właśnie teraz użyłem. To mi zakreśla fioletowymi znakami, kto z przeciwników gdzie jest. E, stra strażnik, który jest bo, bo, bodajże pod C, a zaraz się w sumie dowiem. Daje to, że stoi się takie działko i jak ktoś podejdzie, to działko automatycznie do tego samo strzela. Ono jest pod X. Patrzcie, to działa mniej więcej tak. I teraz jak ktoś podejdzie, to działko będzie zadawało H P. Pod C jest dron. E, o, widzicie, teraz mi przyszło powiadomienie, że działko, które stoi tam, właśnie teraz zabiło jakąś osobę. Dobra, e, dron to jest coś takiego, że nad tobą lata dron, jak na przykład ktoś cię bije, że od pleców, a ty tego nie zauważyłeś, to tak jakby ten dron zabija. O, teraz użyję tego. I teraz na fioletowo wiem, gdzie są inni gracze. I uwaga, ostatnia broń, czyli ten nukę. To jest bardzo rzadkie. To jest taka bomba atomowa, która wpada w jedno miejsce i tam, gdzie są typy chyba na około metr, zabija. Więc wiecie. Oczywiście wszystkie te umiejętności się odblokowuje, jeśli chodzi o zabójstwa. Za określoną ilość, patrzcie, dron. Za określoną ilość zadań, ee, killi, dostaje się właśnie takie umiejętności.
Właśnie ja odpaliłem drona. Teraz patrzę, ten na górze jest nade mną dron. I w ogóle widzowie, standardowa prośba, proszę was, żeby do końca wakacji dało, udało się wbić sto subskrypcji, to jest mój cel. Więc proszę was bardzo, widzowie. Chcę ostrzelać. No i patrzcie, jak my ich kurde ostrzeliwujemy. Oni nie mają gdzie uciekać w ogóle. A i zaraz wam jeszcze pokażę, jak działają wszystkie bronie, tylko że przepraszam was, ale ja nie mam jeszcze jak na razie wszystkich broni uaktywnionych, bo wiecie, za każde zabójstwo lub za coś, co zrobisz takiego wow, e, dostaje się pieniążka. Właśnie za pieniążka można kupować lepsze bronie. Patrzcie, to jest standardowe bronie, które mają każdy. Ona taka normalnie wystrzela, taka prawdziwa do paintballa. Są jeszcze taka, ona to jest akurat maszynówka. Taka, taka. To też powinien mieć każdy, chyba że ktoś do, dopiero co grę zaczyna, to. Ja już tą grę trochę tak zagrałem przed tym, bo, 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 bo bardzo dużo nawet w to grałem. Aha. Mamy jeszcze taką jakby taką ala coś. O, i takie są dwa pistolety, takie fajne się strzelają na zmianę. Pięknie. Są jeszcze takie, ona też jest taką maszynówką fajną. O. Ups. M czwórka, taka minigamka troszkę. To mi nawet nie wiem, do czego on służy. A, przepraszam was bardzo, ale mi się kliknęła spacja. I coś, na co chyba każdy czekał. Nie, jeszcze nie. Ala minigun.
Teraz takie dwa, jak na początku były te pomarańczowe, to teraz są takie tylko ta początkowa broń. I coś, na co każdy czekał, czyli snajperka. <gasps> Widzieliście to, widzowie? Okej. Ja ogólnie najczęściej gram nimi, tymi dwoma. I tak wiecie, cały czas jest coraz więcej, żeby odbloko- odblokować broń. Okej. A jeszcze nie opanowałem, jak się to włącza, ale chyba też tym samym. I widzowie, mam do was sprawę, i tak, bo jak ktoś jeszcze nagrywa z moich widzów na YouTubie, to chyba wie, że jest coś takiego jak weryfikacja, wiecie, to co sprawia, że możemy nagrywać dłuższe filmy i wiecie. I jakby mi ktoś mógł napisać w komentarzach, w komentarzach pod, fi-, pod filmem, jak się taką weryfikację robi, bo z Big Pinball, no to jedna runda trwa dziesięć minut, a ja mogę tylko piętnaście mi, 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 minut na, nagrywać, to jak wam się tak bardzo spo-, spodoba ta gra, to y, możecie mi napisać y, pod komentarzem, jak, jak, jak się takie coś robi. I wiecie, za, zawsze zrobić taki troszkę dłuższy odcinek. Aha, bo tam cały czas stoi ten, dobra.
To się nie, nie, niestety to jest tak jak w prawdziwym paintballu, że wystarczy jeden zadany cios, a już się umiera. Tylko jak w tamtym. Oj, oj, oj. Dobra, idę ze snajperką na sam koniec i kończymy ich. Oczywiście tabela wyników. W tabele wyników jest pokazane, ile kto zrobił killi, kto zrobił więcej killi, ten jest jak, naj, jak najwyżej w tabeli wyników. Okej. No. Niestety, jak mówiłem, większej gry zrobić nie mogłem, bo kolejna gra to by już była za długa. Więc ja się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie i cześć!